W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy rosyjski migdał w wersji salonowej. Chociaż jest stary jak świat, ostatnimi czasy staje się popularny. Zobaczymy, czy sobie z nim poradzicie. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Angie Angelika Wróbel z Pabianic.
Cześć kochani.
Tak się cieszę, że z nami jesteś i że pokażesz ten kształt, o który wiele osób prosiło w komentarzach. Ale zanim odkryjemy, który, to Angie, to jest trudny czy łatwy kształt?
Trochę trudny, trochę łatwy.
W skali jeden na dziesięć?
Pięć i pół.
A nazywa się?
Rosyjski migdał.
Zaczynamy! Do przedłużania paznokci w kształcie rosyjskiego migdała potrzebne będą cleaner, primer, kwasowy lub bezkwasowy, w zależności od tego, z jaką płytką mamy do czynienia, baza Perfect Base lub zamiennie proteina oraz żel Easy Shape Light Rose. Na koniec paznokcie pokryjemy kolorem Red Fred, tip-topem. Do zmatowienia i opiłowania paznokci użyjemy pilnika sto na sto osiemdziesiąt i buffera sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia. Do budowy paznokci użyjemy pędzelka do żelu numer sześć. Przed rozpoczęciem pracy pamiętamy o prawidłowym przygotowaniu. Dezynfekujemy swoje dłonie, zakładamy rękawiczki, dezynfekujemy dłonie swoje i klientki i dopiero wtedy przechodzimy do przygotowania płytki. Paznokcie skróciliśmy pilnikiem o gradacji sto osiemdziesiąt. Teraz opracowujemy skórki modelki frezem numer dziewięć. Prowadzimy go na płasko, zwracając uwagę, żeby nie dociskać narzędzia zbyt mocno do płytki oraz prowadzić płynne ruchy. Skórki naszej modelki są delikatne, a nabłonki niezbyt mocno przyrośnięte do skóry, dlatego obroty mamy nastawione na piętnaście tysięcy. Gdyby skórki były mocniejsze, można by delikatnie zwiększyć obroty. Kierunek ruchu jest podpychająco wymiatający. Pozbywamy się nabłonków przyrośniętych do skórek i podpychamy skórki delikatnie do góry. Kiedy oczyściliśmy powierzchnię, zmieniamy frez na kulkę numer siedem, aby wygładzić wały i pozbyć się ewentualnych zadziorków powstałych po frezie numer dziewięć. Obroty na dziesięć tysięcy. Modelka ma bardzo delikatne skórki. Idealny przykład, że nie warto jest wycinać skórek przed przedłużeniem paznokci. Nawet przy wprawie Angie nie robimy tego, ponieważ opiłowywanie masy przy świeżo wyciętych skórkach, no to musi się skończyć krwawo. Nie warto. Matowimy powierzchnię pilnikiem o gradacji sto osiemdziesiąt. Na pewno wiecie o tym, że nie wolno używać pilników o zbyt ostrej gradacji do przygotowania naturalnej płytki, ponieważ możemy zrobić krzywdę klientce, przepiłować płytkę lub zaciąć skórki. Zmatowienie ma być dokładne, ale delikatne. Tak przygotowane paznokcie przemywamy cleanerem oraz nakładamy primer. W przypadku naszej modelki będzie to primer bezkwasowy. Następnie wcieramy minimalną ilość bazy Perfect Base i utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund. Jeśli po utwardzeniu warstwa dyspersyjna jest zbyt duża, ściągamy ją suchym wacikiem. Dzięki temu przy kolejnym etapie żel nie będzie się ślizgać po powierzchni paznokcia. Pora uświadomić sobie, jak wygląda rosyjski migdał. W końcu widzieć wyraźnie cel to już połowa drogi do sukcesu. Czym się różni rosyjski migdał od klasycznego?
Patrząc z góry, wyglądają tak samo. Różnica, i to spora, pojawia się z boku. Migdał klasyczny, jak i owal, zaczyna i kończy się na tej samej wysokości, czyli wyobrażamy sobie linię od skórek do końcówki wolnego brzegu. Aby uzyskać taki kształt, formę podkładamy delikatnie w dół. Tymczasem migdał rosyjski, patrząc z boku, zaczyna się jak klasyczny migdał, ale za apeksem, czyli najwyższym punktem przedłużonego paznokcia, nie wraca do poziomu skórek, tylko biegnie prosto aż do wolnego brzegu. Również inaczej wyglądają krawędzie. Nie łączą się w łezkę razem z górnym łukiem, tak jak w migdałku, tylko są równoległe. Góra i dół łączą się pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Aby uzyskać taki kształt, formę podkładamy prosto lub delikatnie do góry. Oczywiście, jeśli nasza płytka rośnie na prosto, ponieważ gdyby rosła do góry albo w dół, wtedy działalibyśmy inaczej. To dokładnie omówimy podczas odcinka, jak stworzyć owalne paznokcie. I tam dokładnie pokażemy, jak się podkłada tą formę, dlatego że tak samo w owalu, jak i w migdałku podkłada się ją niemalże identycznie. Jedyna różnica jest taka, że przy migdałku zamykamy formę całkowicie, a przy owalu delikatniej. Jeżeli nie chcecie ominąć tego odcinka, koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Wpadnie za jakieś dwa trzy tygodnie. Przechodzimy do podłożenia formy. Na początku należy ustalić dokładną długość paznokci przedłużonych, a następnie obciąć formę na tej właśnie długości. Rosyjski migdał to kształt, który sprawdzi się przy dłuższych paznokciach salonowych. Raczej nie powinien być krótszy niż do czwórki, bo nie będzie dobrze wyglądać. Pamiętamy z rysunku, docelowo chcemy uzyskać paznokieć, którego krawędzie boczne wychodzą z wałów bocznych na prosto, a krzywizna paznokcia od apeksu do wolnego brzegu przebiega równolegle do jego krawędzi. Dopasowujemy formę do kształtu paznokcia naturalnego, robimy niezbędne nacięcia oraz sklejamy formę, zostawiając na końcu niewielką łezkę, która sprawi, że tunel będzie bardzo mocno wygięty. Tak jak mówiliśmy, formę pod migdał rosyjski podkładamy nieco wyżej niż pod migdał klasyczny, pamiętając o tym, że kąt oraz nacięcie formy jest uzależnione od kształtu naturalnego paznokcia. Nie jesteśmy w stanie podczas tak krótkiego odcinka i tak skomplikowanego kształtu opowiedzieć o wszystkich rodzajach płytki i jak zbudować na nich migdał rosyjski. Dlatego dzisiaj skupiamy się na płytce naturalnej. No każda jest naturalna. Na płytce naj, najbardziej standardowej, która rośnie na prosto. Jest to też płytka, którą najczęściej spotkacie w salonie, obsługując swoje klientki. Jeżeli chcielibyście dokładnie wiedzieć, jak pracować na paznokciach, które rosną bardzo w dół albo do góry, albo mają wypukłości, kochani, najlepszym rozwiązaniem są szkolenia. Naprawdę warto jest zainwestować w to, żeby to instruktor, patrząc Ci na ręce, sprawdził, czy zrozumiałeś całą wiedzę, bo to ważne sprawy są, jak radzić sobie z takimi niestandardowymi paznokciami.
Sprawdzamy, czy forma jest dobrze dopasowana oraz równo podłożona i przechodzimy do budowy szkieletu. Pracujemy żelem Easy Shape Light Rose oraz pędzelkiem do żelu numer sześć. Żel rozkładamy równomiernie, pamiętając, aby krawędzie wychodziły z wałów bocznych na prosto, a wolny brzeg paznokcia przedłużonego był ścięty pod kątem co najmniej czterdziestu pięciu stopni. Podczas układania szkieletu warto mieć w głowie efekt końcowy. Do tego dążymy. Układając szkielet w obszarze krawędzi bocznych najlepiej nałożyć trochę więcej produktu, aby mieć z czego wypiłować idealnie proste linie. Pamiętajmy, że podczas zaciskania, które nastąpi w dalszym etapie pracy, cała konstrukcja delikatnie pójdzie do góry. Rozkładając szkielet pracujemy ruchem malarskim, tak jakbyśmy rozciągali farbę po ścianie. Utwardzamy przez trzydzieści sekund i ściągamy formę. Teraz przechodzimy do budowania. Nakładamy odpowiednią ilość produktu mniej więcej w połowie paznokcia naturalnego i zaczynamy go rozprowadzać. Najpierw rozkładamy produkt w strefie pomiędzy skórkami a apeksem, cieniując przy skórkach, czyli im bliżej skórek, tym mniej produktu. Następnie przeciągamy produkt w stronę wolnego brzegu. Żel musi być rozłożony regularnie, zgodnie z kształtem planowanego tunelu, ponieważ będzie to miało wpływ podczas zaciskania. Jeśli na jednej ścianie będzie więcej produktu niż na drugiej, po zaciśnięciu ta asymetria będzie mocno widoczna. Zanurzamy delikatnie czubek pędzelka i wykonujemy długie i precyzyjne ruchy tuż pod powierzchnią żelu. Przy pracy żelami z serii Easy Shape należy unikać gwałtownych i chaotycznych ruchów, które powodują, że na powierzchni żelu powstają góry i doliny. Delikatna praca pozwala na uzyskanie idealnej powierzchni oraz ograniczenie piłowania do minimum. Lepiej pracować mniejszymi porcjami produktu niż jedną wielką kulką. Jakby co, żelu zawsze można dołożyć. Mniejszą ilość produktu po prostu łatwiej kontrolować, a w przypadku tego kształtu naprawdę nie chcemy mieć zbyt wiele produktu, bo jego wypiłowanie zajmie nam sporo czasu. Zbudowany paznokieć wkładamy do lampy na około dziesięć sekund. Wyciągamy rękę i sprawdzamy, czy produkt się utwardził, pukając zaciskarką i delikatnie zaciskamy paznokcie na linii stresu oraz wzdłuż tunelu. Zaciskamy analogicznie jak w przypadku migdałka. Wkładamy ponownie na trzydzieści sekund do lampy. Czas na piłowanie. Zaczynamy od opiłowania kształtu z góry. I choć migdał rosyjski i klasyczny z góry wyglądają bardzo podobnie, już na tym etapie są różnice, jak wypiłować obydwa kształty. W migdałku klasycznym najpierw piłujemy kształt z góry, potem okolice skórek, krzywą C i ściany boczne, które mają się dopasować do krzywej C. W migdale rosyjskim, piłując kształt z góry, jednocześnie piłujemy ściany boczne. Nacisk do powierzchni jest dość mocny, aby w efekcie finalnym powstały nam płaskie trójkąty po jednej i po drugiej stronie paznokcia. Wolny brzeg ścinamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Następnie piłujemy linię przy skórkach, wypracowując apeks. Ważne jest, żeby pilnik ustawiać nie za bardzo pionowo, czyli około trzydzieści stopni. Dzięki temu uzyskamy cienką linię włosa i nie uszkodzimy naturalnej płytki. Przechodzimy do apeksu. Jest to najwyższy punkt paznokcia przedłużonego, patrząc na niego z boku.
Powinien się on znaleźć między jedną trzecią a jedną drugą długości naturalnego paznokcia. Przekładamy pilnik na prosto i nie odrywając go, piłujemy górną część paznokcia biegnącą od apeksu do wolnego brzegu. Pamiętamy, że będzie ona równoległa do krawędzi bocznych, które dopracujemy na sam koniec. Teraz musimy połączyć ostre ściany boczne z grzbietem paznokcia. Delikatnie, ponieważ w końcu to migdał i musimy uważać, aby nie wypłaszczyć już opracowanego kształtu. Piłujemy od dołu do góry. Uwaga! Piłując krawędzie boczne przykładamy pilnik od spodu, pilnując, aby nie popsuć kształtu paznokcia. I mamy to! Kształt jest opiłowany, a teraz wyrównujemy jego powierzchnię bufferem. Odpylamy paznokcie pędzlem, odtłuszczamy fioletowym cleanerem i przechodzimy do malowania. Nakładamy pierwszą warstwę koloru Red Fred i utwardzamy przez trzydzieści sekund. Cienkim pędzelkiem do zdobień zero zero sześć malujemy kolor pod skórki. Oczywiście uważamy na to, aby ich nie dotknąć. Nakładamy drugą warstwę koloru, utwardzamy przez trzydzieści sekund. Nabłyszczamy kolor tip-topem. Znacie pojęcie linii światła? Pewnie znacie, ale dajcie mi się poczuć mądrze. Linia światła to tafla, która powstaje na idealnie gładkiej powierzchni paznokcia. Możemy ją uzyskać, odwracając dłoń klientki do góry nogami. Dzięki temu top wypoziomuje się, a my uzyskamy perfekcyjne wykończenie stylizacji. Formując linię światła, pomagamy sobie pędzelkiem, również zero zero sześć, oczywiście wcześniej go oczyszczając. Po utwardzeniu czekamy sześćdziesiąt sekund, aż top ostygnie. Na zakończenie zabiegu nakładamy serum proteinowe, wcieramy je w skórki i gotowe! Tak prezentuje się nasz rosyjski migdał. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy nauczyliście się czegoś ciekawego. Jeżeli lubicie techniczne odcinki, to odsyłam do migdałka, który nagraliśmy z Kasią Glińską, do kwadratu, który nagraliśmy z Pauliną Walaszczyk i do innych, mam nadzieję, merytorycznych filmów, z których można nauczyć się, jak stylizować paznokcie. Tymczasem dziękuję za uwagę i pamiętajcie, że jesteśmy w każdy czwartek o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia! Cześć!